Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj mamy kolejnego Bosia. Jest to gierka 2 na 2. Ja byłem w teamie z... O Jezu, żebym nie skłamał. Zaraz zresztą zobaczymy. Futomaczkiem i graliśmy przeciwko Happy Day, to jest znawca, zwany również Dildaczem i Black Joker. Ja lecę jako Rohan, Futomaczek leci jako Mordor, Joker jako Gondor i Dildacz jako Dol Guldur. Generalnie nasza trójka, czyli ja, Futomaczek, Joker, jesteśmy zdecydowanie gorsi od Dildacza, więc żeby jakoś zbalansować teamy, stwierdziliśmy, że my sobie wybieramy frakcję i wybieramy też przeciwnikom frakcję, więc Joker i Znawca dostali frakcje, których nie lubią, a my wzięliśmy sobie takie, którymi uważamy, że sobie całkiem radzimy. Generalnie mam trochę, albo nie, to powiem pod koniec, żeby nie spoilerować. Przejdźmy na razie przez moce. Ja wziąłem rebuild oczywiście, wiadomo, spodziewając się, że będę bity. Joker to samo. Futomaczek poszedł w Cracks of Doom, czyli standard. Po prostu smażenie przeciwnika i lekki slowek. No a Dildaczek prawdziwy tryhard jeszcze nie wybrał i zależnie co będzie potrzebował, to weźmie. Start 4 farmy pająki. Tutaj nic, to są creepy. Tutaj mamy start też 4 farmy baraki. Futomaczka mamy 4 farmy baraki z przodu, na frontline bardziej. A u mnie z kolei jest 4 farmy i draft towerka, która nie działa do końca jak baraki, no ale też jest do robienia unitów. To się, jak się zbuduje, to się wyjaśni. I jeszcze jedna farma tuż obok, żeby z niej pompować jednostki, bo to jest specyfika Rohanu. Pierwsze jednostki pompuję sobie z farmy właśnie dzidy, jak i zwykłych pezanciaków. Tutaj z kolei można sobie za darmo przyzwać na timerze dwa oddziały zdraftowanych pezanciaków, bardzo przyjemne. Można kupić na stałe po jednym oddziale i to się potem odnawia. W sensie oni się kupują, potem się ich przyzywa i można ich kupić jeszcze raz. Tutaj są pingi, bo pokazuje, gdzie mniej więcej są creepy. To jest za późno, biorąc pod uwagę, że Futomaczek już tutaj buduje farmę i jest gryziony. A tutaj co? Tu już zaczyna się spam. Clansmeni, solidna tier 1 piechota. Kolejne farmy, jeszcze jedne baraczki. Jak można tak budować? Panie majster, kto tak krzywo buduje? Co to jest? Co to ma być? Co to za przerwa tutaj? Obrzydliwe. No i to jest coś, co okropnie mnie potem bolało. Pajączki od znawcy. Jedne tutaj ma dzidy jakieś, wiedząc, że gra na Rohan. Bardzo dobry wybór dzidy. Plus chce sobie skrypować po pieniądze.
Tutaj to jest marzenia. Jak widać, damage jakiś z tego leci. No i te pajączki. Cały czas jeździły po jakichś orkach. Z tym, że orkowie zwykli są po 80, dopiero ci są drożsi, więc łuczników szkoda. Tutaj Futomaczek zresztą sam mówił, że niepotrzebnie ich kupił, powinien iść z tymi śmietnikami. I tutaj ja stwierdziłem, że podejdę, creepuję, bo po pierwsze pieniądze mi się przydadzą, po drugie ochronimy te dwa budynki Futomaczka. To w ogóle drugie baraki, trzecie baraki, także chłop jest committed, chłop komituje się pod ten spam. No i kolejna towerka, znowu kupujemy koniki. A gdzie są te pierwsze? Dobre pytanie. A może to dalej są te pierwsze? Nie, tutaj. Próbowałem trochę przeharasować. Zbiłem połowę młyna. I przeżył jeden koń. I ten koń w ogóle MVP. Tu już z 5 jednostek zabił, stramplował. I potem jeszcze zaraz mu się przyjrzymy. Chłopaki tu po prostu zbierają swoje armię, czekają, żeby się tłuc. A tutaj zostaje przypuszczony atak na mnie. Wracają dzidy z harasowania, jest studzienka. Studzienka w Rohanie zwiększa kaskę z farm i pozwala się regenerować. I ten jeden konik robi myk pół oddziału. I w drugą stronę. No tu nie trafił akurat. I jeszcze raz myk, myk. Przecież on zabił tego, łącznie to jest jeden oddział tego Broken Rabla. Także dumny z niego byłem całkiem. Tutaj bardzo dużo clansmenów. Dwa razy linhiry po bokach, czyli trudno byłoby tam wjechać. I trzy razy pajączki, także naprawdę bardzo duża presja. Pajączki uciekają, bo tutaj orkowi pikemeni idą. Ale niestety, no, będą dość upierdliwe. No i ten clump jest dość przerażający. Ja obecnie za dużo tu nie mam, szczerze mówiąc. Mam co? Dwa razy jakieś dzidy i dwa razy pezanciaki. Pezanciaki w ogóle dostają... Gdzie oni to mają? Kurde, nie wiem. Ale gdzieś jest napisane, że pezanciaki dostają buffa od farm. Może to jest tylko jak jest się in-game. Trzy oddziały kawalerii, solidnie. Tu już baraczki, żeby banerki kupić. Niestety nie udało mi się zapobiec przejęciu tej karczmy, co później odbije się czkawką. No i to, o czym zawsze trzeba pamiętać, że kawaleria nawet drugopoziomowa, czyli ci Rohańczycy, przegrywają na pajączki. Pajączki są kawalerią, która jest antykawaleriowa, że tak powiem. No ale tutaj pięknie można rozjechać trochę. Spójrzmy na PowerPointsy. Niecałe 4 dla mnie, 7 dla Jokera, 4 dla Futomaczka i 5 dla Znawcy. Także w PowerPointsach raczej bym powiedział, że przegrywamy. Zwłaszcza Joker ma bardzo dużo, się nafidował.
O, to jest świetna specyfika. Jednostki Dol Guldur zostawione gdzieś poza swoją bazą, za swoich budynków, psują się. Także świetne. Tutaj poszedł rebuild z mojej strony, żeby naprawić koledze baraczki. Parę pajączków udało się złapać na dzidy. No i tu kolejne. Oni po prostu cały czas tutaj wychodzą na siebie wielkimi armiami i się tłuką do skutku, podczas gdy ja udaję, że coś robię moją kawalerią, a Dildacz faktycznie coś robi tymi pajączkami, ale też nie jakoś bardzo dużo, szczerze mówiąc. Myślałem, że będzie większy impact. I po prostu zostawiam jakieś dzidy do ochrony tutaj. To z kolei to bardzo dużo dało Nazgul, który bardzo blisko było, żeby się tu wywalił na dzidach. Słyszałem krzyki Futomakiego w mikrofonie, ale udało się, że przeżył, cofnął się, a potem był bardzo cenny. Tutaj pajączki jak zwykle w plecy wbiegają. I są jeszcze pinaciki, czyli kawaleria od Jokera. Bohaterów jeszcze żadnych nie ma? Nie, jest Krimpul i... no tak, Nazgul. Zapomniałem o nim. A ze strony Jokera o dziwo nie ma żadnych bohaterów. A bohaterowie z Gondoru są naprawdę premium, bo można zastąpić na przykład Clansmenów Axemenami z Losanarch, którzy są bardzo mocni. Okej, tutaj widać też próbowałem coś zdziałać. Młyn na połowie HP. Nawet klika te pajączki. O, spowalniają nie tylko bieganie, ale też bicie. Ciekawe. No jakiś tam minimalny damage robią. Stwierdziłem, że wyślę swoich. O, i tutaj to są darmowe pezanciaki, są na timerze, zabijanie ich nic nie zmienia, a jakiś tam damage zrobią. Mam dwie draft towerki, baraczki i dwie farmy pompujące chłopków, ale nie jakoś bardzo. Chyba zbierałem w tym momencie na bohatera. Tak, dokładnie. Są już banerki na fortecy, żeby było taniej. No i tutaj trochę większy jakiś push, głównie tymi summonami, właśnie ich nie szkoda. Bardzo, bardzo nieprzyjemne, że w tego trolla się tam wpakowałem. Tu jest drugi Nazgul ze strony Futomaczka, spójrzmy dalej. Jest Ithilien Woods i 4 PowerPoints, czyli bardzo z przodu. Tutaj 8, tutaj 8, no i u mnie 5, czyli jak zwykle do tyłu. Na tym terenie zdecydowanie nie chcemy się bić, to jest plus 50% damage'a i przywołuje Ithilienów kilku. Także bardzo, bardzo nieprzyjemne. No, gdyby nie to, że tutaj troszkę udało mi się Dol Guldur powstrzymać i zresztą siedzą u mnie w bazie teraz z tymi pajączkami. Jakby nie zawrócił tymi pajączkami, naprawdę byłbym w ciemnej dupie, bo te konie nie są w stanie poradzić sobie z pajączkami. Jasne, mam pomoc od Nazguli futomaczkowych, ale jednak jest ciężko. Tutaj wycofuję prawdziwe jednostki. Nie wszystkie, ale większość. I w tym momencie właśnie bardzo nieprzyjemne było to, że nie udało mi się pozbyć tej karczmy, bo Harondor Swordsman, bardzo mocna jednostka. Rozsiekali mi tutaj co mogli.
A Gondor dalej naciera. I widać właśnie, jak Nazgule się levelują. 4, 3. Bardzo, bardzo szybko. Tylko trzeba ich też bardzo pilnować, żeby to dawało radę. Już jadę na pomoc. Powinienem też tym się ruszyć prawdopodobnie. Są łucznicy, też z draft towerki. Halifirien, ja ich nazywam Jalapenos. Nazgule w ogóle są też świetne. Każdy bohater na koniu jest świetny przeciwko pajączkom. Dlatego też Nazgule były takie potrzebne. Że tu na przykład nie bardzo mogę wjechać, bo z jednej pajączki, a z drugiej dzidy. Oho, jest Eomer już z mojej strony. Potężny bohater. Na levelu trzecim daje zarabiać kaskę za zabijanie. No ale tutaj potężny push. Niestety Slates of Nirn tier 2 poszła na farmę z przodu, zamiast na farmę z tyłu, przez co ta farma poszła się jebać, że tak powiem. 9 punktów już niedługo. Tu już kolejne 10, czyli jestem 11 do tyłu. Futomaczek ma 4 i znawca ma 3. No to Joker naprawdę nafarmił tego bardzo dużo. Tutaj moi łucznicy, no cóż, zostali zabici przez te pajączki dość łatwo. Ale nie w pełni. Tutaj kilku przeżyło, tutaj kilku przeżyło, więc można ich wyregenerować. Nie dopatrzyłem, trzeba było skończyć tego jednego. On się może wyregenerować, już nawet zaczął. Krimpul się cofa na trzecim poziomie. A Gondor tutaj dalej naciera. Jest ping, prawdopodobnie ping, że Necromancer się pojawił. Tu chyba udało się Boldiera dopaść. Ale trochę mnie posiekali nawet ci przywołani rangerzy. Tak, udało się zbrodnie wojenne popełnić na Jokerze, to jest 500 złota w plecy. I dalej... Nie, dobra, jest Boromir. Chciałem mówić, że już dalej żadnego bohatera. Boromir jest dobry, ale musi się zlevelować na piąty poziom, żeby mieć liderkę. Wcześniej no to ma trąbkę na czwartym, a poza tym niewiele robi, szczerze mówiąc. To już lepsi żołnierze, Anorianie. To właśnie apuje po lepszą kawalerię. No i spójrzmy, co u mnie tutaj. Więcej łuczników, banerki widzę już kupione, już nawet Forged Bladesy się robią. Okej. Tutaj budujemy wella dla kolegi, żeby też mógł się healować. Złe frakcje nie mają takich możliwości. No i tu zdecydowanie trzeba się bić za tą linią, ze względu na to, że to są te drzewka nieszczęsne. Nie chcemy się bić na drzewkach.
Jedna armia tu, jedna armia tu, właściwie jeszcze pajączki są, niedobrze. Ja z tej strony nacieram. Stwierdziłem, że skreepuję tego trolla po tym, jak się w niego wrzuciłem, w sensie wbiłem raz. Ale stwierdziłem też, że okej, zbijamy trolla, ale koniki można pomóc koledze. Słyszę też Oath of Kyrion. Nie pamiętam, gdzie przywołałem. Tutaj, o! Moje jednostki z Gondoru na timerze, przywołane pod te pajączki. Piękna sprawa. No tylko problem pojawia się taki, że ja nacieram z tej strony, a nacierane jest we mnie z tej strony. I to jest bardzo duży push. Jest Creampool, jest Necromancer, bardzo dużo oddziałów, a moja armia w tym momencie siedzi gdzieś z tyłu i jest też dużo gorsza. Tak samo te koniki wjechały w dzidy, więc no przywołuję rozpaczliwie z trzech draft towerek jakieś pezanciaki i po prostu liczę na najlepsze. Tymczasem tutaj, no ten summon to niech się bije i tak jest darmowy, summony są darmowe, jak to się mówi. Jak stoimy z pieniędzmi? 2400, 700, ale bardzo dużo armii, więcej niż u mnie. 600 i dość mało armii. 1400 i nieźle z armią, ok. No to już pierwsza draft towerka idzie, well idzie. Końmi nie mogę właściwie nigdzie wjechać, bo tutaj są głównie dzidy. O, T plus 3 to znaczy, że Eomer już wbił poziom. Gdzieś tutaj udało się Krimpula dopaść. Są też Tumbgardzi, czyli elitarne piki. Builder ucieka. Czy to już w tym momencie, jak panicznie wysłałem budowniczego, żeby zbudował się u Futomaka? Chyba jeszcze nie. No i Futomak nie dość, że u siebie ma problemy, bo zwykłe spamowe orki nie są w stanie pokonać drugolevelowej piechoty Gondoru, to jeszcze dostaliśmy na łeb pogodę, czyli stuna. Tutaj ci po tych na przykład widać się, bo ja w ogóle nie zauważyłem w tym momencie tego stuna. Przyszedłem po rozum do głowy, zdjąłem Eomera z konia, skoro są same dzidy i stwierdziłem, że idzie się bić w melee. Ja by go sfokusował, wydaje mi się, żeby go zabił, ale poszedł Spear Throw, poszedł level 5, czyli splash i 100% damage'a i patrzcie, jak on tego Necromancera wali po łbie. Myk, myk, myk. I zabił. Szkoda, że forteca, bo nie było kaski. I on jeszcze dobił całość z tego. Po tych cyferkach widać, jaki on ma attack range. I za wszystko to dostaje kasę oczywiście. Więc świetne dla mnie. Pozwoliło mi to tak naprawdę na jakikolwiek comeback, ze względu na to, że no, co ja mam? Jedną farmę tu, baraczki tu, tutaj jakieś farmy, tu farmę i tu farmę. Oni z jakiegoś powodu jej nie biją, dziwne. A, no i Teodena z jakiegoś powodu. Stwierdziłem, że kupię jako rozpaczliwy pik.
Tutaj jest tier trójka z Dol Guldur. Jak stoimy z PowerPointsami? Ja mam 17, czyli stać mnie na tier trójkę. Tu jest 5. Jest 1, ale są wzięte dwie tier dwójki. Futomaczek bardzo lubi Call the Horde. Pozwala to pompować niesamowite ilości orków w bardzo krótkim czasie. To już 15 punktów tylko od gifta. No i leci naprawdę duża armia. Ja w tym momencie mam prawie nic. Ale Dildacz też otrzymał bardzo duży cios w postaci zabicia i Krimpula, i Necromancera. Stwierdziłem, że kupię tych Door Wardenów, tak? To jest jak to się... Nie, Edoras Kingsguard, okej. Bo po prostu potrzebuję czegokolwiek do obrony. I dwóch bohaterów na stópkach. No a tutaj naprawdę bardzo duża armia. Co jest ze strony Futomaczka? Jest Gothmog, jest Mouth of Sauron, dwa Nazgule. Nazgule też można zdjąć z koni, w razie czego jakby dużo dzid było. Ale w tym przypadku... Okej, mamy Fira, rozbiegną się i będzie można szukać jakichś miejsc, gdzie nie ma Spearmanów. Tu na przykład przez chwilę było jak wjechać, tutaj można by środkiem przejechać trochę. I tak, Futomaczek na to się decyduje, środkiem tutaj. Troszkę dzid tu było, ale tylko pół HP stracili, jednak mają już szósty level, defensive stance. Udało się tu wytłuc co trzeba, co prawda dwie farmy padły. Trzeba się powolutku odbudować. Tutaj troll, żeby moralkę zapewnić. Budowniczy przeżył, ok. Gothmog też na czerwonym zdrowiu ucieka. Powinien dookoła fortecy biegać. To by forteca ich wystrzelała. Jest drugi troll, jakby pierwszy się wywalił. Trolle też mają Feara na sobie, to jest super. Tutaj wysyłam po prostu pezanciaki, są na timerze, niech pójdą, umrą, to nie daje powerpointsów. Jest Denetor ze strony Jokera. 3 razy Anorien Knights, to jest sporo. Kolejna spora armia Dol Guldur, głównie dzidy, co prawda, i jedni Harbingerzy. O, i to jest najbardziej obrzygana moc, jaka jest, czyli dzik. Dzik ma 10 tysięcy HP. Dla porównania forteca 7,5 tysiąca. Także dzik ma więcej HP niż forteca i ma niesamowity damage. Właśnie rozwala całe baraczki sam i zaraz jeszcze będzie sam dalej śmigał przeciwko kilku oddziałom. Tu z jakiegoś powodu troll dostał niesamowity knockback. Nie mam pojęcia od czego.
Bicie się na terenie przeciwnika średni pomysł, ale większość jest poza, więc jest ok. Czarni orkowie. Solidna jednostka bardzo. I dość tania, jak dobrze pamiętam. 400? Tak, 400. A samo ulepszenie baraczków też dość tanie. O! I to jest moment zwrotny. Mamy Forged Bladesy, mamy Eomera, mamy Theodena i po prostu stwierdziłem, dobra. Jesteśmy cały czas w obronie, walimy w fortecę i tyle. Odpalam jeszcze plus 100 obrażeń na Eomerze. Robię tier 2, żeby też mieć dodatkowy damage. Dzik dalej tutaj śmiga. Bo tutaj, no, mocna ofensywa w stronę Futomaczka poszła. Bałem się trochę, że albo ja nie dam rady zbić tutaj, albo oni dadzą radę się przebić tam. Ale poszedł już jeden rebuild i w tym momencie wiem, że daję radę to zbić do końca. Także forteca poszła. 14 powerpointsów, 15 dla Futomaczka. No i tutaj było bardzo blisko tak naprawdę do tier 4 ze strony Dol Guldur, co też by trochę nas mogło przypieczętować. Tu wysyłam lekką pomoc, dwa oddziały elitarnych pikemenów, zawsze coś. No moja baza wygląda bardzo pusto w porównaniu na przykład tutaj do Futomaczka, w porównaniu do Gondoru, Jokera. No dobra, Gondor Jokera też trochę pusto wygląda, ale nie aż tak jak mój. No i tutaj też było dość sporo rzeczy. A to jest tak naprawdę ostatni budynek już jaki jest znawcy i nie ma budowniczych, dzięki czemu tak naprawdę nie ma już comebacku. Ja o tym nie wiedziałem, że nie ma budowniczego, więc się wycofałem, tak to bym to dobił. Jeszcze tutaj po Harbingerach można się przejechać. I po prostu stwierdziłem, że okej, on może mieć budowniczego, może odbudować fortecę, ale ja w tym momencie mogę mu ścisnąć kawalerią całe eko. No i tutaj ma jakąś resztkę armii. Nawet mi zabił te dwa oddziały, które tu wysłałem. A w tym momencie Futomaczek już ma też Moloka. Czterech bohaterów tutaj widzę, więc naprawdę solidnie. Znowu ten się wywalił, od czego? No i tier trójka do obrony, Morgulorkowie, elitarna piechota właściwie. Także tutaj obrona pójdzie łatwo dosyć. Harbingerzy wysłani trochę tak bez powodu. Kasztelan to samo. A to jest dla mnie cały czas kaska. Ja w tym momencie siedzę na... Okej, wydałem na coś te pieniądze. Mam Wella, mam łuczników, mam kolejne jakieś oddziały. Tutaj więcej kawalerii. 1500, 1200, 900. Może by dali radę zbudować tą fortecę, gdyby właśnie był budowniczy. Tutaj dwóch bohaterów z nafty. Z jakiegoś powodu Futomaczek im odpuszcza. Zaraz.
A obaj są do dobicia. Ten jest dosłownie na hita, a ten na jakieś 2-3. Ale z jakiegoś powodu zostali puszczeni do przodu. No tylko co to jest za armia? Śmietniki, kasztelan, jedne lepsze mieczyki i więcej śmietników. Także... No i to jest jedyny budynek, który został. A tu już leci kolejny atak z mojej strony. Level 9 Eomer, level 5 Theoden. Bardzo solidny. To już jest trudne do zatrzymania, zwłaszcza w momencie, w którym... Gdzie jest Theoden? Mam do odpalenia Glorious Charge'a. 100% armora i jeszcze więcej za każdy batalion. Także mogę przejechać przez wszystko właściwie. Ostatni duży atak, myślę, jest Gandalf. Ten Gandalf tutaj może ładnie sieknąć. Proszę bardzo. Instant trzeci poziom. Ale Molok też już piąty. I hopla, szósty. Buff poszedł tuż po skoku, także niestety się nie udało. A to jest 50% armora, tak? Nie, tylko dla Gandalfa. Reszta to jest immune na debuffy, też niezłe. Tutaj jeszcze jest push w moją stronę lekki, ale to są same śmietniki. Ja mam 3 oddziały na obronę, ulepszenie na armor na fortecy. I w momencie zbicia ostatniego budynku cała armia leży. Więc w tym momencie zostało 2 przeciwko 1, więc Joker stwierdza ok, I call it GG, mamy koniec. Bardzo bliska gierka w pewnym momencie, jak zostałem spuszowany. Futomaczek cały czas musiał siedzieć w obronie. Ale też wydaje mi się bardzo fajny rajd kawalerii. Także dzięki wszystkim za obecność, za obejrzenie. Pamiętajcie tam zostawić jakąś tam łapkę, suba, nie wiem, stwierdziłem, że może zacznę o tym czasem mówić. I do zobaczenia na następnych. Myślę, że już powoli będziemy wracać w stronę herosków też. Hejo!